Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Jezus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, by czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski pańskiej. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: Dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. A wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym łaski słowom, które płynęły z ust jego. I mówili: Czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: Z pewnością powiecie mi to przysłowie: Lekarzu, ulecz samego siebie. Dokonajże i tu w swojej ojczyźnie tego, co wydarzyło się, jak słyszeliśmy w Kafarnaum. I dodał: Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Ten krótki fragment Ewangelii zawiera tak wiele sprzecznych uczuć. Z jednej strony mieszkańcy Nazaretu są pod wrażeniem nauczania i sposobu wymowy Jezusa, syna Józefa i Miriam. Są nawet z niego dumni, zastanawiając się, skąd ma tę mądrość i przyświadczają jego słowom. Ale kiedy Jezus wskazuje, że On jest obiecanym Mesjaszem, chcą go nawet porwać, chcą strącić go ze skały, ukamienować za bluźnierstwo. Mieli pośród siebie Boga, ale tego nie zauważyli. Ich pojmowanie było bardzo powierzchowne, bardzo ludzkie. Przegapili Boga, który znalazł się pośród nich. Prośmy dzisiaj, byśmy nie przegapili Boga, byśmy, patrząc po ludzku, nie przegapili Boga, który przychodzi do nas.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.